Dzień dobry, dzisiaj rozmawiamy o cyberbezpieczeństwie. Jest z nami Robert Grabowski, szef CERT Orange Polska. Witaj, Robercie.
Cześć.
Chcielibyśmy Cię zapytać, jesteśmy już prawie po 9 miesiącach 2024 roku. Jakie zjawiska związane z cyberbezpieczeństwem w sieci Orange Polska, czyli to, czym Ty się zajmujesz w firmie, zwróciły Twoją uwagę, co byś podkreślił w ciągu tych trzech minionych kwartałów?
Zacznę może od dziesiątek tysięcy fałszywych reklam, którymi jesteśmy zalewani właściwie każdego dnia, czy przy porannej kawie, czy przeglądając witryny internetowe. Najczęściej te reklamy prowadzą do fałszywych inwestycji, niesamowitych programów, w których zarobimy pieniądze, a tak naprawdę mają jedynie na celu wykradanie naszych danych bądź naszych pieniędzy. Przestępcy nie mają żadnych skrupułów, wykorzystują wszelkie motywy, katastrofy, tak jak na przykład powódź, generują fałszywe zbiórki, starają się...
Przepraszam, zapytam Cię od razu o powódź. Czym to jest teraz związane, jeżeli chodzi o cyberoszustwa?
Tutaj dominują dwa główne oszustwa. Z jednej strony wykradanie danych, czyli przedstawianie sensacyjnych wiadomości mających skłonić nas do oddania swoich danych, na przykład logowanie do Facebooka pod pozorem dowiedzenia się więcej o zaginionym dziecku, czy też na przykład fałszywe zbiórki, na których potencjalnie mamy wpłacić pieniądze, a najlepiej oddać dane naszej karty kredytowej czy poświadczeń elektronicznych do banku.
Bo rozumiem, że celem końcowym większości oszustw albo wszystkich jest okradzenie nas z pieniędzy.
Tak jest. Głównym celem tych grup przestępczych jest zarabianie pieniędzy i wykradanie danych, które posłużą do kolejnych oszustw, bądź na sprzedaż, lub też bezpośrednio kradzież naszych pieniędzy.
Czasami jednak wydaje się, że chodzi o zwykłą złośliwość, bo CERT Orange Polska informował całkiem niedawno o nowym rekordzie, jeżeli chodzi o tak zwane ataki DDoS. Czy możesz nam coś więcej o nim powiedzieć?
Praktycznie od kilku lat te ataki są coraz większe, wolumen ataków o najwyższej sile rośnie. W tym roku kolejny raz padł niechlubny rekord, ponad 500 gigabitów ataku na sieć Orange Polska. Niechlubny w kontekście wolumenu, na szczęście udało nam się go skutecznie wyeliminować.
Czy wiadomo, kto był celem tego ataku i dlaczego ten atak został przeprowadzony?
Trudno jednoznacznie wyrokować nad celowością tego ataku. Przyglądamy się na wszelkie możliwości. Celem ataku był jeden z internautów.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Był z nami dzisiaj Robert Grabowski, szef CERT Orange Polska. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.